Uwaga, teraz dochodzimy do postoju. Dajemy sobie czas piętnaście minut. O godzinie dwunastej siedemnaście idziemy dalej, tak? piętnaście minut postoju.
Siostra tu idzie na skróty, o, złapaliśmy.
I to już jest ostatni postój i już za niedługo będziemy w Swarzewie.
Na, przez, na przystanek doszliśmy, jak dalej będzie, nie? Będzie, ma być dobrze. O, ale dużo nas idzie. Czy ktoś liczył, ile nas jest? Oj, trzeba ojca zapytać. Tak, tak, można przeliczyć właśnie. sto dziesięć osób zapisanych. Cześć Ryśki, dzień dobry. Złapało mnie, jak... Hej.
Wszystkie ryśki, ale co się stało?
Ja zaraz powiem. O, jesteśmy. Marzena też doszła.